Metra dosięgnie.
Ale jest z wysięgnikiem, że przeciwskarpę może obkosić, tak?
No. Tak, tak.
Czy jest osoba przekwalifikowana w tym zakresie?
No właśnie w tym problem, że nie ma.
No właśnie, bo tylko jest pobocze mulchingiem przekoszone, a rów cały i przeciwskarpa zarośnięta.
No. Ale jeszcze inaczej,
Taki nie mają.
No właśnie.
drodzy Państwo, powiem, z tym wykaszaniem drzew różne sprawy przechodzimy, drodzy Państwo.
Taki mają, to mają na sztila tylko kosiarki. Ręczną.
Jak gdzieś komuś utniemy kawałek gałęzi, nawet przychodzi o skargę, wiecie?
Myślę, pas drogowy obejmuje również fosę.
Inny problem jest inny. Drodzy Państwo, jak dalej, tak będzie to wszystko zarastało koło tych dróg i nie będzie to nagminnie wycinane na brzegach przeciwnych, to za 2 lata sobie nie poradzimy z tymi drzewami.
Nie przejdziemy.
Bo już takie tunele gdzie powstają, że nie ma o czym gadać.
No bo taka osoba, która jedzie ciągnikiem i ona nie umie wykosić, to szkoda, żeby taką osobę puszczać. Osoba, która ma wykosić pobocze, rów, jak się da, tylko oczywiście i przeciwskarpę.
Nie, nie, nie. Proszę pana, nie, nie, to teraz byśmy się
Taki kosiarki
Tak, wiem, ale trzeba kupić.
nie zrozumieli się, bo to przeciw skarby my nie mamy takiej.
To trzeba kupić z wysięgnikiem.
No, nie mamy. Ja myślałem, że panu chodzi nawet sięgniku tym ręcznym.
Nie, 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 z wysięgnikiem.
Jedynie gościa puszczą ze sztilem
No, nie, nie, to tutaj nie mamy, takich rzeczy nie mamy.
Nie, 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 to musi być z teleskopem, z wysięgnikiem i przeciwskarpę.
No, tylko jest inny temat w kwestii pasa drogowego. Bo mieliśmy sprawę na policji, mamy na przykład 2,5 metra, a rowy są i to jest prywatna własność.
Pas drogowy obejmuje ile? Od osi czy od pobocza?
I tu jest problem.
Całej drogi.
Całej drogi.
2,5 metra niczyj.
Węzły drogowe są na prywatnym terenie.
No, zresztą pan Andrzej wie dobrze, jak to wygląda wszystko.
A podatek się płaci za to.
Słuchajcie, dlatego mówię cały czas o tej regulacji. Mało. My, drodzy Państwo, mamy takie przypadki, nie będę tutaj mówił, w której miejscowości nazwiska, że mamy drogę gminną, nadany numer, jesteśmy właścicielami, a właściciele nie mają do dzisiaj nieodbitego gruntu nawet. I jak to się stało? Powiedzcie mi.
Myśmy już 100 tysięcy wydali na odcięcie gruntów, uregulowaliśmy prawie 200 działek na sesji, zresztą to Państwo zobaczycie, bo tam 60 działek, to panowie radni są, także mogą potwierdzić. Teraz przeznaczamy znowu środki finansowe na dalsze odcinanie, regulacje prawne dróg.
A ja jeszcze tutaj uzupełnię wypowiedź pana przewodniczącego, tylko do wypowiedzi pana Olszówki się odniosę odnośnie rowów. Bo do tej pory w poprzednich latach, ponieważ mieliśmy to zrobione na... Przetargi były ogłaszane na udrażnianie rowów i wtedy mieliśmy przyznane fundusze na ten cel. W zależności od tego, na ile nas było stać, robiliśmy około 2 kilometrów rowu średnio co roku. I to było robione w ten sposób, że objeżdżałam sobie na wiosnę, na przykład ja objeżdżałam na wiosnę rowy, wyznaczaliśmy pewne odcinki, gdzie było najbardziej zamulone i te rowy były robione. Ponieważ w tej chwili jest w gospodarce komunalnej dwie koparki, ta jedna już pracuje.
Obie pracują.
No, jedna pracuje intensywnie w Ryglicach, o tym mówię, a druga intensywnie w Lubczy. Więc mówię, ponieważ ta koparka pracuje już w Ryglicach, przyjęliśmy troszkę inną zasadę i dlatego proszę Państwa o cierpliwość. Nie będzie to robione tak właśnie odcinkami jak do tej pory, tylko jak wjeżdżamy na drogę, To po prostu robimy gruntowny remont rowów na tej drodze, żeby nie przerzucać tej koparki, bo to są koszty, bo tracimy czas.
Cały. Tak rozmawiałem z panią wtedy.
I jak jedziemy w tej chwili na przykład bataliony Armii Krajowej żeśmy odmulali, bataliony Barbara, dokończymy bataliony Barbara, jedziemy na ulicę Księdza Jakuba Wyrwy, potem tam następne, to na ile będę miała koparkę.
I jakie będą prace wykonywane? Czyli będzie odmulanie rowów i wycinanie,
Tak. Wycinanie drzew, krzewów przy Księdza Jakuba Wyrwy i odmulanie rowów.
montaż tego mostka.
Wstawiony przepust na drogę na pana Zabawę.
Tak.
I tutaj po rozmowie z mieszkańcem, mieszkaniec jeden.
No jeszcze drugi przepust na dole, co tam mamy zrobić, żeśmy byli w czwartek.
Tak, tylko że to jest droga prywatna. No.
Teraz chodzi o Polną ulicę, tak?
Tak.
No to jest akurat ulica też by trzeba było wyregulować to.
No tu się troszkę sytuacja zmieniła. Ale pan obiecał, że wstawi sobie na swój koszt, my tylko mu pracę damy.
No ale jego obecnie nie ma, więc
Ale ja jestem z nim umówiona, proszę pana, i wszystko mam za...
Pani Krysia ma kasę na przepust, wystarczy.
dobrze, to jak są pieniążki, to płacić i wykonywać.
Pan zapłaci sobie przepust, no. My wykonamy tylko prace ziemne i pan sobie w ten sposób zlikwidujemy tą wodę, która zlewa się na dół.
Tak, bo ona...
Także wtedy pojedziemy na Księdza Jakuba Wyrwy i dokąd będę miała koparkę, następne drogi będą robione. Rowy robiliśmy w grudniu i w styczniu, więc jeśli tylko pogoda pozwoli, koparka będzie pracować cały czas.
Oczywiście.
Dziękuję. Tu pani Jasio, przepraszam wcześniej.
Ja przepraszam, bo ja chciałam taką sprawę przedstawić, bo ja już to mówiłam z panem burmistrzem. Droga asfaltowa na Polnej jest tyle lat zrobiona, jest tam nieuregulowane, w ogóle tam ja tyle dam, bo tam była tylko na 2 metry, zrobili i to z taką łaską, że tam ten asfalt, tam jest nieuregulowane, tam na dół też, co ja tam dam tak dużo, nie było geodety tyle lat, ja płacę podatki.
Regulujemy na bieżąco, szanowni Państwo, tyle, ile damy radę.
Dobrze, dobrze, więc ja chciałam.
Też geodetów, jak zgłaszamy przetarg na geodetę, to też jest tak, że oni mają tyle roboty, że czasami czekamy miesiąc, dwa, żeby w ogóle geodetę dostać.
Jeszcze jedną sprawę chciałam przedstawić, tam jeszcze na tą ulicę Rolniczą, nie?
Tak?
Tam jest już wytyczone jest przez geodetę droga, tak.
Tam jest wytyczone, bo tam drzewo tam jakby...
Jesteśmy tu z panem dyrektorem Woszówką umówieni na wycinanie tam na jesieni, późno w jesieni, to nie po zimie.
Tak, ale jakby że drogę jakoś tam poprawili.
Ale jest wytyczona droga już.
Wiem, bo ja tam te 2 hektary tam jest pola i tam przecież też dojazd jakiś trzeba.
Paliki są wbite już.
Tyle ludzie tam pola trzymają, żeby to o tę drogę też tam zadbali jakoś, no. Kamienie, wszystko to spływa na dół, zbiera to.
To samo właśnie na Wyrwie.
No, to tak.
Przeasfaltowane, znaczy to jest emulsją pociągnięte z nasypką kamienia, bo wcześniej było pobocze utwardzone klincem.
I dlatego robimy asfaltem, że jest szansa, że 2-3 lata ten asfalt się będzie trzymał.
Proszę pana, po zimie już tego nie będzie.
Czy oni tam ale czy tam jakoś jest, czy tam coś dokonują
Bo mróz rozwali i woda przyjdzie i porwie. Tyle.
Rozmawiałem z panem odnośnie tych barier. I pan powiedział, że o, ciężko z tymi barierami.
Bariery to też. No nie, no ciężko będzie z tego, że wie pan, ja nie mogę nic panu zagwarantować. Od finansów jest rada i burmistrz.
Ale barier w jakiej?
Jeżeli przeznaczą środki, będziemy realizować. Jeżeli nie przeznaczą, no niestety nie będziemy realizować.
Proszę Państwa, no bariery to musi być też miejsce na to. No postawimy bariery, jak mamy pas drogowy, no musimy wykupić znowuż grunt, bo bariery muszą być w odpowiedniej odległości od pasa drogowego. To nie jest tak prosto, że my jak chcemy nawet znak postawić, to my musimy mieć pozwolenie, musi być komisja bezpieczeństwa, bo jak jest wypadek, to za to bierzemy odpowiedzialność, tak?
Ale trzeba sprawdzić, czy jest taka możliwość, czy się
To sprawdzimy.
Przede wszystkim szerokość drogi prawdopodobnie będzie hamulcem tutaj.
Tak. Natomiast, proszę Państwa, myśmy jeszcze w sprawie wody. Uruchamiamy w Zalasowej stare studnie w szkole. Chcieliśmy w szkole, bo w szkole jest duży zbiornik Zalasowej, żeby mieszkańcom za darmo dać wodę, żeby nie, gospodarczą, żeby nie musieli kupować, tak? I w Ryglicach tam na Brzezinkach, tak?
Na Brzezinkach.
Tam wystąpiliśmy o warunki zabudowy, warunki do energetyki. Tam zamontujemy pompy, że mieszkańcy, żeby sobie mogli podjechać, żeby nie wiadrami, nie wozili sami, tylko przyciśnie przycisk, bo rozdamy tam pewnie jakieś tam kluczyki do tych skrzynek, tym co brakuje wody, żeby można było wody normalnie sobie do beczek nabrać i wziąć do domu. Tylko mówię, woda gospodarcza. W Zalasowej myślałem, że się uda to od razu zrobić, szanowni Państwo, bo jak podpięli szkołę w Zalasowej do publicznej wody, tak, to co tam się stało, proszę Państwa, w szkole? Otóż w szkole, proszę Państwa, no nie trzeba nam już wody ze studni szkolnych. Proszę Państwa, wyrwano, rozburzono całą tą hydrofornię, tak? I urwano kabel, jak robili kostkę. Proszę Państwa, a jakby to zostawili, to na zewnątrz by tylko rurę byśmy podciągnęli, przycisk i woda by była.
Ale zbiornik jest.
I zbiornik jest na wodę tam, tak?
Zbiornik jest na
Proszę Państwa, no ale to nikt nie myślał o tym, jak już wodę podpięli, tam byście u siebie w chałupie mieli wodę publiczną, za którą trzeba płacić i mielibyście wodę swoją, że tak powiem, za którą nie płacicie, to byście zostawili ją, żebyście korzystali, żebyście to rozwalili. No nie rozwalilibyście, tak? Proszę Państwa, i teraz my to musimy od nowa budować i nie da się w szkole tego zrobić, musimy przy studniach podciągnąć linię, podciągnąć energetyczną, znaczy prąd, nie linię, tylko prąd, żeby można było mieszkańcom dostarczyć za darmo wodę, bo jak mamy w tych studniach wodę, to po co ludzie mają płacić 18 zł czy 20 za wodę, tak? Bo tam jakaś marża jeszcze jest, z tego wodomatu czy z kranu, jak może sobie do krów, do gospodarstwa wziąć tą wodę za darmo, bo mamy studnię, tak?
Ale kto ma zmienić Zalasowej jest porządek?
Na Lubczy jest już studnia tak podpięta, tylko że na Lubczy jest po własnym ciśnieniem, tylko zaworek sobie odkręca
No, ale w Lubczy jest też podpięto wodę publiczną, ale nie rozburzono i woda jest.
Nie ma gospodarza.
Można sobie nabrać, tak?
Tak.
Ale panie burmistrzu, wystąpiliśmy jeszcze jako mieszkańcy o zabezpieczenie trochę tych środków na ten projekt, na tą wodę. No, podpisany mamy listę zrobioną, no, żeby oni jednak, no, podstawa na wsi to jest chyba ta woda, no.
Woda, kanalizacja.
Woda, no woda. No wie pan co, no, panie burmistrzu, tak, ale coś tam, no ja...
Ja panią rozumiem. Ja panią rozumiem, myśmy rozmawiali już nie jeden raz, tylko musicie państwo wiedzieć jedną rzecz, że na budowę wód wodno-kanalizacyjnych rzeczy gminy miały na to czas, dawali 100%, Władek może powiedzieć, 100% środków. Nasza gmina, proszę państwa, nie korzystała z tych środków w takiej wysokości. Gminy są całkowicie skanalizowane, zwodociągowane, szanowni państwo, u nas to się nie działo.
Tak.
Teraz pozyskujemy środki i robimy. I musicie państwo wiedzieć, że nie jesteśmy w stanie w ciągu pół roku do każdego dociągnąć tą wodę. Nie jesteśmy, nie zrobimy tego.
Ale najpierw zrobili kanalizację, tyle się płaci za to, no ale co się daje do tej kanalizacji, jak wody nie ma?
Proszę państwa, dlatego rząd robi tak i daje na projekty w tej chwili najwięcej idzie woda z kanalizacją.
No odwrotnie to wszystko.
I tak powinno być robione.
No oczywiście. A nie dzisiaj, no młodzież wszystka pojechała, poprzyjeżdżają z dziećmi, no wody nie ma, nigdzie nie ma, no jakoś tam te wody się skądś przywiezie, to się trochę, żeby jakoś tam spłukać, żeby to, no to po co woda, co młodzi wracać na tą wieś, jak tej wody na wsi nie ma. Nie tylko w Ryglicach, no przecież i w Mistuszowa, i Kowalowej, i wszystko, no wody nie ma. No, w dzisiejszych czasach, no to podstawa do życia to chyba jest ta woda.
Proszę panią, ja to doskonale rozumiem. Doskonale rozumiem, tylko że gmina